Szczęść Boże! Ja już jestem po treningu, czas odsłonić okno. Zawsze z zasłoniętym drzwi, bo tu ludzie mnie obserwują. Idę teraz pod prysznic, zjem jakieś śniadanie, nawet nie wiem jakie. Eee, nie wiem, może jakieś jajka, nie wiem, wym- wymyślę coś. I cóż, trzeci Miromas, czas start.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Aktualna prezentacja soksowa. Tutaj tylko pięta jest taka ciemniejsza i paluchy, a całe soksy kolorowe. Ja już jestem po kąpieli, taka dzisiaj stylizacja, takie zwykłe i dżinsy. Tu w lustrze mnie widać też, o. Najpierw otworzę na szybko kalendarze adwentowe, bo potem będę musiał wyjść, także dlatego teraz to zrobię. Będę też pić herbatę, bo teraz będzie okazja, także dobra, położę chyba tutaj może tym razem aparat dla urozmaicenia kadra. Tutaj z reguły robię jakieś takie hole, ale kalendarz też może być otwarty. Zaczynam od tego, który mam pod ręką, numer cztery.
Halo, halo, update, update, tu mirabout z przyszłości. Wiem, że otwieram okienko cztery, a powinienem trzy. Niestety mi się coś popierdoli, także otworzę w następnym vlogmasie po prostu okienko numer trzy.
Tu się szybko mi rzuca w oczy, bo to są duże liczby, czy tam cyfry, nie wiem w sumie to jest poprawna liczba czy cyfra, na pewno nie litera. I otwieram numer cztery.
O co chodzi? Ja nie wiem, czemu okienko numer cztery, weźcie mi po prostu wytłumaczcie.
Tu jest taki, o, bolec się łatwo wszystko robi chyba, nie wiem, o co to jest. To jest jakiś napis, Die Firma Nokia hat früher Gummistiefel vergestellt. Coś o firmie Nokia. Zaraz sobie to przetłumaczę i wam powiem. Ostrość, Boże. Nie wiem, czy mi dobrze przetłumaczyło, ale firma Nokia produkowała kalosze. Taka ciekawostka. Jak to się mówi, każdy od czegoś zaczynał, także ja tutaj się nie czepiam. A co było w oknie, zaraz wam powiem. Body lotion, czyli jakieś pewnie coś body lotion takie. Jest to po prostu balsam, intensywnie nawilżająca pielęgnacja, yy, winter active, czyli yy, yy, zimowa aktywność. No nie wiem, czyli to jest balsam do ciała, tak? O Boże. Wytrysk nastąpił. Ale to przynajmniej pachnie tak świątecznie. Nie wiem jak, ale no tak jak balsam, ale tak świątecznie jakby. <laughs> Jeśli nie znam. Wezmę sobie tu na rękę, bo to balsam. Nie wiem, czy mogę na rękę w sumie. Nie lubię, bo to wtedy wszystko się lepi, ale dobra, niech już będzie, bo mi się wytrysk nastąpił, także... Świątecznie, tak, świąte, świąteczny klimat, tak się zaczyna. Dobra, przechodzimy do dwóch kalendarzy kolejnych, czyli to pójdzie w sumie do łazienki, taki winter ten, winter ten. No i teraz kadra taka tradycyjna i bierzemy najpierw herba. Herba po kolei, tu są numery, więc numer trzy. Jak to się robi? Aha, Boże, oj. Zepsułem, ale trudno. Tutaj jest herbata jakaś oczywiście, bo co innego. Widzę jakaś owocowa chyba, nie wiem. Kraina łagodności. Bardzo ładnie. Jabłko suszone, rodzynki, czarny bez owoc.
Czarny bez owoc. To brzmi jak jakiś rebus. Czarny bez owoc. Nie wiem, o co chodzi. Że co, że warzywo? Czarny be... Czarny bez owoc. <laughs> Że czarny bez. No to po co oni napisali czarny bez owoc? Ja to zrozumiałem jak jakiś rebus. Aronia owoc, hibiskus, śliwka, malina, to są liofilizowane śliwki i maliny, róża płatki, płatki róż powinno być, wiśnia liofilizowana, aromat. Dużo tych składników, pewnie na razie nie czuję, ale mi się wydaje, że będzie intensywnie pachnieć, chociaż mało jej jest. Prawie sto stopni, pięć osiem minut, czyli bardzo długo. To zaraz ją sobie zaparzę. To było trzecie okno, kalendarz Ikea, małe cyfry, yy, ale znalazłem tutaj jest trzecie. I też paluch, grzebaluch po prostu tutaj. Czekoladka dosyć taka faliczna, a tu są w ogóle jakieś takie wzorki, nie wiem, o co z nimi chodzi. A tu też było, bo nie zauważyłem w sumie. A nie, tu nie było. A czemu tu są nożyczki? Taka czekolada, o, nie widać, bo tutaj na mordy mi ostrzy. Palusz, o, paluszek marcepanowo-pomarańczowy. To będzie chyba smakota, czyli herbatka owocowa i paluszek marcepanowo-pomarańczowy. Brzmi bardzo doskonale. Zaparzam i będę wam pokażę, co będę robić. A herba będzie zaparzona tym razem w takim kubku. Woda się gotuje. W takim kubku oto, yy, widzieliście go zresztą wczoraj w tym Miromasie z dekorowania tutaj mojego pokoju. Co, co? Po, mieszkania, to jest mieszkanie, to nie jest pokój. Siteczko jest wsadzone i zaparzamy. Halo, witam Was z kadru stolniczego. Tutaj zaparza mi się herba. Nałożyłem pokrywkę, ale to jest z innego kubka, taka ceramiczna czy szklana. Czekolada również czeka. To jest książka Witowskiej, to nie ma znaczenia, bo to mi posłuży jako podkładka, bo będę tak pisać list dla patronki, bo ona y, jest moją patronką. <laughs> Stała się patronką i ja zapomniałem w ogóle, żeby wysłać ten list. Przez to całe zamieszanie z vlogmasami i tak dalej, niestety mi to zupełnie wypadło z głowy, ale przypomniało mi się, kiedy zrobiłem konkurs na pocztówki świąteczne. Także tutaj mam pocztówkę z Sopotu, bo to się dostaje, jak się zostaje patronem. Także pocztówka z Sopotu, bo wtedy mieszkałem z Sopotu, więc niestety mam pocztówki z Sopotu jeszcze, ale będą też z Gdańska, potem też zmienię te progi tam na Patronite chyba, nie wiem, albo usunę w ogóle, bo to już się kupy nie trzyma. A tutaj teraz mam kartki świąteczne, to są nie dla patronki, niestety mam tylko cztery. Patronka dostanie list, rysunek plus pocztówkę z Sopotu. A tutaj mam dla konkurs był, żeby wybrać godzinę i tam, no tam był po prostu konkurs i na grupce był, dwa do wygrania i dwa na YouTubie, także możecie sobie zobaczyć tam na YouTubie w społeczności. I właśnie są te kartki, cztery. Mam również właśnie dwie kartki, jedną do rysunku, drugą do listu, bo oprócz pocztówki będzie jeszcze list dla patronki z podziękowaniami. Tutaj jeszcze mam cały piórnik, kolorowe pisaki, właściwie długopisy, pieczątkę cebulo, potem wam pokażę, jak ona wygląda i tu jest tusz do tej pieczątki, także już oficjalnie może sobie ten sklep zrobię na urodziny. Cebulo kropka com i mirabout kropka com też chyba jest taka strona, także, ale mirabout nie będzie, bo wiem, że ludzie mają problem czasem na przykład z, z napisaniem mirabout, piszą jakoś mirabout zamiast mirabout, więc wolę cebulo. Biorę tutaj kartki świąteczne cztery, adresy mam na mailu, wysłały same chyba dziewczyny, tak, wysłały maile, także wszystko jest. I jeszcze pokażę może kartki jakie są, może wyjmę z tej folii, bo się tak odbija za bardzo.
W sumie wszystkie są w miarę podobne, czyli takie, no, wyglądają jak Ekos Reko Zero Wasta, ale takie nie są, bo były w plastiku. Tu jest taka z pingwinami, kolejna z pingwinami, tu jest taka z reniferem i z bałwanami, a tu z samymi bałwanami. Także cztery takie kartki i zabieram się za wypisanie. Postawię pieczątkę cebulo, zdrowych i spokojnych świąt Bożego Narodzenia oraz spełnienia marzeń w nadchodzącym nowym roku. I oczywiście Christmas Mary życzy ra, mi, boat, mi, ra, mi, boat, ra, boat. Piszę dzisiejszą datę. Oczywiście nie wiem, czy wiecie, czy to jest jakaś tajemnica, czy nie. Ja nagrywam Miromasy wcześniej. Dzisiaj jest, a może właściwie nie powiem, będzie taka tajemnica. Tylko widzki, które dostaną te listy, będą wiedziały, kiedy ja nagrywam tego Miromasa, a kiedy on się pojawia. No ja niestety pracuję, ja nie jestem youtuberem na pełen etat, także ja mam dwa dni pracy, dwa dni wolnego, no więc jak mam dni pracy, no to ciężko, żebym nagrywał vloga, tym bardziej, że ja bardzo długo pracuję, wychodzę rano, wracam wieczorem, dlatego jest tak, jak jest. Chcę, żeby to było fajne, żeby to było ciekawe. Stawię może tą pieczątkę cebulową, także zaraz, uwaga, będzie pieczątka. Dobra, pieczątka jest oczywiście różnie wyszły. Jedna wyszła trochę lepiej, druga trochę gorzej. No taki jest właśnie plus lub minus pieczątek, że one wychodzą różnie, zależnie jak się ułoży kartka. Tutaj wyszła najładniej, także pokażę, jak wygląda ta pieczątka. Tak się prezentuje moja pieczątka autorska. Teraz może od razu wypiszę kopertę, żeby mi się nic nie pomyliło. Także od razu dla kartki będzie koperta. Niestety pewna bicza, Potterhead Beach, <laughs> taka nazwa, nie wysłała imienia i nazwiska. I nie wiem, czy ja mogę wysłać kartkę bez imienia i nazwiska, no ale głupio, bo chciałem tutaj na kartce napisać, że dla... Poczekam jeszcze chwilę, w międzyczasie zrobię rysunek i tak dalej i, i może wyślę, bo jeżeli nie, no to wpiszę chyba jakieś po prostu los, losowe imię i nazwisko, tylko adres wpiszę taki, jaki napisała i kartka i tak chyba powinna dojść. Co mi zostało? Aha, list, właściwie najpierw pocztówka. Do góry nogami ja to zrobiłem? Nie wierzę. <laughs> Tutaj do góry nogami zrobiłem cebulą, powinno być tak. Tutaj nakleję może na kartce jakiś obrazek świąteczny. Nie obrazek, tylko to się na nazywa naklejka. Może jakąś taką trzy D. Tu mam takie fajne trzy D. O, to jakąś wybiorę. Mam tutaj moje powiedzonko Christmas Mary. To do Christmas Mary pasuje radość. Może taka bombilla rado, ale to czy takie wystające zmieści się do koperty wtedy? O, takie coś. Kurczę, a ja zapomniałem w ogóle o tym. Na razie to odłożę gdzieś na bok, żeby nie zachlapać. O teście przecież tu moja herbata się już dawno zaparzyła i wyparzyła pewnie. Pachnie tak bardzo owocowo. Czuć jabłko, rodzynki, no taki słodki zapach, taki właśnie świąteczny, trochę jak kompot. I teraz sobie posmakuję, ale pachnie. Jaka smakota, oczywiście hibiskus, bo jest czerwona. Ale właśnie najbardziej czuć słodki taki smak z rodzynek. Posmakuję jeszcze tą czekoladkę, to był coś, pamiętam, chyba z marcepanem. Marcepan i pomarańcza.
Mmm. W środku jest taki marcepan pomarańczowy. W smaku po prostu obłędna. Tutaj zaryzykuję. Te czekoladki smakują lepiej niż Milka. Szok. Po prostu nie są aż takie słodkie i mają jakąś taką świąteczny klimat, tak się zaczyna. Nie wiem, <laughs> coś mają, taki posmak. Dajcie znać, czy macie ten kalendarz z Ikea i jak wam się te czekoladki podobają, czy smakują, czy nie. Dla mnie smakota, ale jedna to jednak troszkę mało, ale <laughs> trudno. W sumie ten balsam do ciała też fajny, bo nadal czuję nawet jego zapach. Dobrze, list już też napisałem, nie będę pokazywać, ale nakleiłem kilka naklejek, właściwie <laughs> sporo, nie wiem czy prześwitują, chyba nie prześwitują. Muszę narysować rysunek i Anna poprosiła, żebym narysował Annę. <laughs> Zobaczymy, jak mi wyjdzie. Kartka kolejna i zabieram się za rysunek. Trochę mnie to przeraża, ale postaram się jak najlepiej. <laughs> Nie wiem, czy mi wyjdzie. Mam jakieś sztywne ręce dzisiaj, nie wiem czemu, czy zimno jest, czy się stresuję. Także y, zaczynam, zaczynam. Ja nie umiem rysować, także coś takiego wyszło. Pewnie w kamerze wygląda to jeszcze gorzej, bo ja nie mam kredek, a nie lubię zresztą, więc to jest wszystko jakimiś tam długopisami i tak dalej. Taki mam już styl. Nic lepszego nie wymyśliłem, poświęciłem na to godzinę. Mam nadzieję, że chociaż trochę się spodoba. Dobra, no to pakuję i ten, i idę chyba na pocztę to wysłać. Czy jeszcze coś miałem zrobić? Boże, nie pamiętam. Zaraz sprawdzę w moim bujo, bullet journal, co tam na dziś zaplanowałem. Wszystkie koperty mam. Tu nakleiłem jeszcze takie dodatkowe naklejki na tych kopertach. W ogóle czy to widać? Chyba widać. O. Już się ciemno robi, ale w ogóle zapomniałem powiedzieć, że idę wysłać listy i przy okazji zrobię też zakupy, bo jutro mam zaplanowane, uwaga, robienie pierników. Pierwszy raz, a właściwie nie pierwszy raz, bo raz robiłem z albo ze znajomą, albo ze znajomymi, już nie pamiętam, ale z kimś robiłem pierniki, natomiast sam y, nigdy nie robiłem, także pierwszy raz będę robić pierniki. To będą takie pierniki, zobaczycie jakie, ale takie, że się je wsadza do pojemnika. Dzisiaj idę po składniki, po składniki na pierniki. Trochę się stresuję. Dobra, i się zbieram. Nie wiem, czy kamera to oddaje, chyba niestety nie oddaje, może trochę jakoś to ściemnię, mogę to ściemnić? O, ściemniam. Teraz może trochę lepiej, ale jest piękne niebo, takie jakby czerwone, ale też takie szaro, szaro-czerwone, piękne, krysmasowe niebo. Ja już jestem gotowy, przygotowany. Jest podobno, podobno, tak wskazuje termometr, tylko dwa stopnie, więc y, założyłem czapkę, biorę plecak, tu mam listy i idę wysłać. Znaczki już nakleiłem, także nie muszę przynajmniej wchodzić na... A maska, maska gdzie jest? Maska jest? A jak mam maskę założyć, jak mam czapkę? Słuchawkę też zakładam. No dobra, to lecę. Aparat mi nie wychwytuje mordy. To nara. Ale w ogóle jest zimno, dwa stopnie tylko, a śniegu nie ma.
Hanukkah, oh Hanukkah, come light the menorah. Let's have a party.
Listy wysłane. Nawet nie wiecie, ile ja się nalatałem za tą jeba przyprawą do piernika. To święta będą czy nie będą, bo ja po prostu nigdzie nie mogłem znaleźć tej przyprawy do piernika. Ja pierdolę. W końcu tak, byłem w Lidlu, najpierw wam pokazałem, potem już nie nagrywałem, bo byłem cały mokry, nadal jestem. W Lidlu, w Biedronce, w Żabce, nigdzie nie ma ani przyprawy do piernika, ani do grzańca, ani do pierniczków, no nic. Tylko takie gotowe paczki. Zrób piernika w domu, albo zrób pierniczki w domu. Ja nie chcę gotowej paczki, tam jakaś chemia, jakieś utwardzacze, jakieś coś tam. Po prostu szukałem, szukałem. Znalazłem w takim małym osiedlowym sklepiku. W sumie tam chyba ani razu nie byłem, bo to też nie jest po drodze. I była przyprawa. I teraz wam yy, tak pokażę. Yy, cukier z wanilią do piernika. Przyprawy, bo intensywne. Masło, yy, margaryna, no to nie... Yy, co? To jest mandarynka, nie margaryna. Yy, tak się zdenerwowałem, że wiem, co zrobię. To zaraz wam pokażę. Proszę bardzo. Tu mam piwsko, piwsko toruńskie dostałem z paczki od Wicki. Piwko toruńskie będzie robione, ale na ciepło. Nie wiem, czy kiedyś piliście, to będzie takie, taki bardziej deser, bo to będzie z koglem moglem. Będą tam przyprawy, zresztą wam pokażę, jak robię. Także będzie dzisiaj pite, bo po prostu no nie wytrzymię. No nie chcę, ale muszę, no nie chcę, ale muszę. Mam mandarynkę dla aromatu. Co nam będzie potrzebne? Oczywiście gar. Mikser też będzie potrzebny. Wlewam do gara piwo. Część trzeba zostawić tego piwa tutaj, a resztę wlewam do gara i podgrzewam. Posmakowałem trochę piwa, no bo to jednak jest toruńskie, więc chciałem znać smak. Powiem wam, że lekko gorzkie, ale takie delikatne dosyć. No jest to pszeniczne, więc może dlatego. Ale bardzo dobre. Piwo nie może się zagrzać, więc robię y, siedemdziesiąt stopni wystarczy. Ubiję sobie kogla mogla. Można użyć samo żółtko. Ja nie lubię marnować niczego w kuchni, więc dam żółtko razem z białkiem. Nie wiem, czy jajko jest dobre, więc zrobię test wodny oczywiście. Jeśli jajko będzie pływać po wierzchu, to znaczy, że tam się dostało powietrze i jest stare. Co dodajemy do tego grzańca? Może was tutaj wezmę tak. Wrzucamy tu do tego piwska oczywiście trochę miodu, cynamon, anyż gwieździsty, goździki, dla smaku jakiś cytrus, pomarańcze albo mandarynkę. Tutaj mam te gwoździki, yy, gwoździki, yy, goździki. Wbijam je sobie w skórkę, bo wtedy łatwiej będzie mi po prostu wyłowić to. I po prostu to wbijam w skórę, nie wiem ile, no ja daję tak z pięć sześć. Tak to wygląda. Jeżeli nie używacie miodu lub nie chcecie specjalnie kupować miodu, to polecam na przykład piwo miodowe można kupić. Wtedy już bez miodu i też jest fajny posmak. Ubijam teraz tutaj jajko z erytrolem, a wy możecie oczywiście cukru użyć. Nie wiem ile. No tak... Yy... Okej, jest taki puch, nie, nie wiem, czy to w ogóle widać. I musi być właśnie taki o, puch. Mm. Ja na razie wyłączyłem, ale tutaj to wszystko się nadal tutaj jakby pływa. Kogel mogel jeszcze nie dolewam, bo najpierw chcę wam opowiedzieć, bo potem zapomnę. O książkach, bo dostałem z Allegro, w sensie dostałem, zamówiłem, ale już przyszły do mnie trzy książki, które zamówiłem na Allegro z okazji Black Friday to było jeszcze, chyba. W sumie, no to nie będzie recenzja, więc nie polecam, <laughs> ale pokażę, jakie zamówiłem, bo sobie będę czytać właśnie. Pierwsza książka to jest coś takiego. Człowiek w poszukiwaniu sensu. Głos nadziei z otchłani Holokaustu. Viktor E. Frankl. Jedna z najbardziej wpływowych książek w literaturze psychoterapeutycznej. Druga książka taka, Factfulness, tak się nazywa ta książka. Dlaczego świat jest lepszy niż myślimy?
Czyli jak stereotypy zastąpić realną wiedzą. Autor chyba tutaj jest Hans Rosling. Otwórz oczy na fakty. Tu jest gruba książka i mały bardzo druk. Ponad sześćset stron. Książka nosi tytuł Pułapki myślenia. W ogóle wszystkie te książki, te trzy, w sensie mam wrażenie, są takie coachingowe trochę, ale z ochotą nie wygram. Pułapki myślenia. O myśleniu szybkim i wolnym. Laureat Nagrody Nobla w dziedzinie ekonomii Daniel Kahne, Kahneman. Kahneman? Kahneman? Takie myślenie. Myślę, że będzie to dobra książka o myśleniu. Właśnie Pułapki myślenia. Takie trzy książki chciałem wam pokazać. Najpierw chyba w ogóle zacznę od tej, bo ta mnie najbardziej ciekawi. Potem jest ta, no i ta. I oczywiście jeszcze tą od Wicki, zresztą tą też muszę dokończyć. Tę, znaczy się tę książkę muszę też dokończyć, bo jeszcze jej nie dokończyłem. Sporo mam tutaj, jeszcze mam w ogóle jeszcze inne, bo na przykład tutaj jeszcze tej cały cały czas nie dokończyłem, mimo że mnie ciekawi. To jest akurat science fiction. Future, future, przyszłość, ale to jest Future, bo jest to książka rosyjskiego autora Dmitry Gluchowski. No jeszcze mam tutaj na przykład taką książkę Bóg, Kasa i Rock'n'Roll, tu mamy Hołownię i Prokopa. Nic tylko czytać, tylko czas, czas, skąd czas znaleźć? Dobra, kontynuujmy jeszcze tego grzańca. I to chyba będzie koniec ogólnie. Ja sobie podgrzeję i będę montować Miromasa. To jest piwo. I tutaj teraz dodaję kogla mogla, ale najpierw tą resztkę piwa dodaję właśnie do tego kogla mogla, żeby stworzyć taką miksturę. O, i teraz tą miksturę dopiero wleję. Tylko oczywiście najpierw muszę to wymieszać. Tą miksturę wleję do tego grzańca. I teraz nie mam jak tego pokazać. Może tak, czy będzie widać? Teraz wlewam to tu i cały czas mieszam. Dobra, cofam, bo źle powiedziałem. Najpierw trzeba wyłowić te elementy do miski jakiejś osobnej i potem dopiero yy, wyławiamy, a potem kogel mogel. Wyłączyłem grzanie, wyjąłem to najważniejsze. Kilka tych mandarynek zostawiłem i dolewam kogel mogel i cały czas mieszam. Najlepiej trzepaczką, żeby to wszystko ładnie wymieszać i delikatnie, żeby się nie zrobiło jajecznica. Przelewam to do szklanki. Ja mam taką szklankę świąteczną, właściwie kubek półlitrowy. Mam nadzieję, że mi się uda, bo że trochę się stresuję. No i teraz na wierzch można położyć laskę cynamonu. Ok, i tak przepięknie prezentuje się moje grzane... Yy, anyż prawie mi spadł. O, mandarynka na podłodze. <laughs> Druga zaraz spadnie pewnie, także już odkładam. Także chciałem dobrze, ładnie, no ale wyszło jak zwykle. No i co? Pozostaje mi po prostu wypić sobie grzańca, zmontować, a wam życzyć po prostu Christmas Merry.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.